Siemanko, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na informacje nie, y, o piłce nożnej, bo to nas interesuje, bo to nas ciekawi, a co dzisiaj będzie. Dzisiaj sobie pogadamy du- dużo, dużo rzeczy związanych z tą piłką. Dzisiaj powiemy sobie o meczu Polska, Polska, Gruzja. Przeczytamy sobie artykuł na ten temat yy, strony Przeglądu Sportowego. Kto najwięcej podawał, kto grał, kto gra, gdzie grał Lewandowski, każdy policzalny element na korzyść piłkarzy Nawałki. W piątkowym spotkaniu w Tbilisi reprezentacja Polski zagrała jak przystało na lidera grupy D. Każdy policzalny element meczu Polska-Gruzja był na korzyść piłkarza Adama Nawałki. Ten dla kibiców najważniejszy, czyli strzelone bramki, najlepiej oddaje przebieg piątkowego spotkania eliminacji Euro szesnaście. Jak to zwykle na początku bywa, pierwsze minuty to, to sprawdzenie swoich możliwości, jak również testowanie arbitra. Na co pozwoli, gdzie zagwiżdże, a gdzie zezwoli grać dalej. Pierwsza połowa nie była jednak najlepszą w wykonaniu reprezentacji Polski. Już na samym początku, w szóstej minucie, gospodarze byli bliscy zdobycia bramki. Son Solomon Kwerkwelia zagrał, zagrał, coś się włączyło. Zagrał długą piłkę do Lewana Mchedlidze. Ten odegrał do Jaba Kankawa, który na nasze szczęście strzelił bardzo niecelnie. Do końca pierwszej części gospodarze grali jak i goście mieli okazję do, do otwarcia wyniku, jednak brak skuteczności zastał przerwę w meczu. zero zero i tam jest jeszcze więcej. W opisie dam link do tego filmu. A więc to by było na tyle dzisiaj. Zapraszam Was do kolejnych odcinków i mnie subujcie, subuj, subuj, subuj.